Witam wszystkich, jestem Warys, witam w kolejnym filmie na moim kanale. W tym filmie pokażę wam sześć najlepszych sposobów na zdobycie emeraldów. Warto dodać, że są to tylko według mnie najlepsze sposoby, no i oczywiście każdy może mieć swoje ulubione, swoje najlepsze, no ale ja zaprezentuję wam dzisiaj, które są według mnie najlepsze, więc zapraszam do oglądania. Piąty sposób, czyli sprzedaż papieru. Umieściłem ten sposób na piątym miejscu, ponieważ uważam, że farma trzciny, z której następnie robi się papier, jest potencjalnie prosta i niezbyt wymagająca do wykonania. No i dzięki temu sposobowi, czyli sprzedaży papieru, możemy no, łatwo zdobyć całkiem spore, pokaźne ilości emeraldów. Czwarty sposób, czyli sprzedaż żelaza. Żelazo można łatwo farmić poprzez zrobienie sobie farmy żelaza. Jeżeli takową mamy, to możemy w bardzo prosty i przystępny sposób sobie sprzedawać to żelazo, za które otrzymamy emeraldy. Trzecie miejsce, czyli sprzedaż Rotten Flesh. Rotten Fleshe są ubocznym efektem farm złota, czy to różnych rodnych ekspiarek. No i często je się wyrzuca po prostu. No a po prostu można sobie do takiej ekspiarki, czy tam farmy złota, sprowadzić takiego kleryka, u którego będziemy sprzedawać Rotten Fleshe i dodatkowo zarabiać emeraldy ze śmieci tak naprawdę, które wyrzucamy. Drugie miejsce, czyli sprzedaż różnego typu roślinek farmerowi. Możemy takie roślinki pozyskać w prosty sposób, mi się wydaje. Możemy też również robić ich farmy, więc no, nie trzeba farmy robić, można sprzedawać je od razu, można zrobić farmę i ma się nieograniczone ilości emeraldów. No i dotarliśmy do pierwszego miejsca, czyli do sprzedaży rybek. I pewnie niektórzy się oburzą, dlaczego ryby? Przecież tak trudno się je łowi. Otóż nie, ryby pozyskujemy w bardzo prosty sposób, czyli robimy sobie farmę guardianów i zbieramy wszystko, cały lód i w tym lucie są również rybki. I takie oto rybki, nie pieczone, tylko surowe, sprzedajemy rybakowi. No i w taki sposób to jest niewyobrażalne ilości emeraldów. Zwłaszcza jak sobie sprowadzimy kilku tych rybaków i kilku naraz będziemy sprzedawać te ryby, to naprawdę możemy dzięki temu wygenerować niewyobrażalne ilości emeraldów. No i dotarliśmy do końca. Możecie podzielić się w komentarzach, czy jakiś sposobem was zaskoczyłem. Może wszystkie znaliście, a może jakiś dopiero poznaliście i zaczniecie stosować. Podzielcie się w tym komentarzu. A ja wam dziękuję za oglądanie. Życzę wszystkiego miłego i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!